Hej, hej, hej! Zobaczcie, z jaką fantastyczną recenzją książki do Was przychodzę. Autorstwa W. i W. Gregory. Książkę mam do recenzji od wydawnictwa Opener. Jest to nowo powstałe wydawnictwo. Księga nazywa się Dwuświat i jest księgą trzecią Tymczas. Premierę miała 20 lipca 2023 roku. I zobaczcie, jakie serduszka ostatnio coraz bardziej czytam. To jest dopiero co przerobić, naprawdę. <laughs> Ale powiem Wam, że naprawdę dałam się porwać tutaj totalnie historii. Momentalnie było straszniej niż u Czorneja i Kinga razem wziętych. Wiecie, autor tutaj stosuje technikę ogromnego stresu i wielkiego wyczekiwania. Gra na naszych emocjach, poruszając temat dziecka odebranego matce. Jest przy tym dokładny. Opisuje, jak przeraźliwie płacze, jak czuje się oszołomione rozstaniem z matką, która poturbowana straciła przytomność. Były takie momenty, kiedy bałam się, że nie dam rady jej przeczytać, że emocjonalnie po prostu nie podołam. Robiłam wtedy kilkuminutową przerwę, po czym z wielką zachłannością połykałam kolejne strony, wierząc, że no coś musi się wydarzyć, bo po prostu oszaleję. Musi ktoś jej tu pomóc. Następnie, kiedy pojawiła się postać, która bardzo brzydko pachnie, robi się ponownie sztywno i wyczekująco, bo nie wiemy, czego możemy się po niej spodziewać. Po nim, bo to mężczyzna. Każdy, kto tu się ukazuje, jest zobrazowany jako osoba charakterystyczna, z możliwością zachowania się, no właśnie, w dwojaki sposób. Dlatego też tak trudno przewidzieć się, co stanie się dalej. Na szczęście kobiecie i dziecku udaje się uciec, ale czy faktycznie spodziewała się tego, co dalej się wydarzy? Wiecie, w opowieści autor serwuje nam dwa światy. Jeden Inko, w którym nastąpiła zmiana panującej i która chytrze zmieniła panujące zasady tak, żeby każdy był jej oddany i nie miał możliwości przeciwstawienia się. <laughs> Tu może też być aluzja do polityków. Cel był mocno zamierzony i nawet my to widzimy, chociaż lud pozostaje jedynie zdziwiony, bo tak naprawdę no nie wiedział, że tak to będzie wyglądać. W drugim świecie, Floris, poznajemy właśnie Jasmine, o której wspominałam Wam wcześniej, o tej kobiecie z dzieckiem. Nieważne, co by tłumaczyła, nawet zdradza, jak się nazywa, jednak nikt jej w to nie wierzy. Dziwnym trafem prawie każdy pragnie ją zabić. Uważają, że jej syn ma tajemniczą chorobę i najlepiej, żeby zdechł. Dosłownie, tak było napisane. Te opisy były tu bardzo okrutne. Wyrażali się w sposób wulgarny, wręcz poniżający. Widać, że nie należą do inteligentnych postaci, gdyż boją się tego, czego nie rozumieją. Im dalej, tym bardziej widzimy, że wojna między tymi dwoma światami jest nieunikniona. Jak zatem zakończą się ich spory? Kto przetrwa, a kto polegnie? No bądźcie pewni, że to nie jest zwyczajna fantastyka. Sama opowieść, 200, jakie 200? 516 stron z mniejszym drukiem, ale zainteresowanie nasze nie ma granic, naprawdę. Zachęcam, byście weszli do Dwuświata, ale od części pierwszej, a sami przyznacie, że lektury są warte poświęconego czasu i nie myślcie sobie, że tamte będą chudsze. No, no, no.
Autor jak już pisze, to na całego. I nie tylko grubością, ale i treścią. Zatem przekonajcie się, kim jest piękna kobieta ze zdjęcia. I jak widzicie, dwuświat. Inteligencja, bym powiedziała, z jej brakiem. <laughs> Ale resztę po prostu zrozumcie sami, sięgając właśnie po tę książkę. Żegnam się z Wami, do usłyszenia. Pa, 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 pa.